Musimy wracać.
Nie warto. To był stary namiot. Jedziemy dalej.
Andrzej, wróć. Dasz mi go na pamiątkę.
Zwariowałaś.
Zostawiłam tam legitymację.
Dlaczego chcesz wrócić?
Zostawiłam tam legitymację.
To zaczekaj tutaj. Albo nie. Pojedziemy razem.
Zgubiliście namiot.
Zgubiliśmy namiot.
Może kierowca coś wie.
Zejdzie wam.
Ale jedno ci powiem, jedno mogę ci przysiąc. Wiosna twoje ma imię, twoje myśli są przy mnie. Nie widzę twych wad, piękniejszy jest świat.
Zginął nam namiot.
Namiot? Jaki znowu namiot?
Normalny namiot. Nie widział pan?
A bo ja wiem. Musiałbym wstać, zobaczyć. Chyba jednak będę musiał wstać i zobaczyć.
Ten?
Andrzej,
Ten?
Ten.
Nie. Należy się znaleźne.
nie mamy już pieniędzy.
To może ta pani pojedzie teraz z nami, co?
Dobrze.
No ty, wsiadaj! Wsiadaj!
Chodź. No chodź.
Będzie też! Ta pani teraz zmoknie! No ty wsiadaj! Co jest, jedziemy!
Nigdy więcej nie patrz na mnie takim wzrokiem. Nigdy więcej nie mów do mnie, że nie kochasz. Nigdy więcej nie zatruwaj słów goryczą. Nigdy więcej mnie już nie karz martwą ciszą. Nigdy więcej nie patrz na mnie takim wzrokiem. Nigdy więcej nie miej takich zim.
Mych oczu. Miłość jeszcze żyje w nas, jeszcze się nie zamknął czas. Nigdy więcej nie patrz na mnie tak jak dziś. Nigdy więcej nie patrz na mnie takim wzrokiem. Nigdy więcej już nie podnoś na mnie głosu. Nigdy więcej nie ryzykuj jednym słowem. Mogę później nie zapomnieć, co mi powiesz.